Jak wiesz, stworzenie zdarzeń konwersji na naszej stronie internetowej jest bardzo ważne, aby skutecznie prowadzić działania reklamowe. Dlatego zrobimy nasze konwersje na stronie krok po kroku, tak aby niczego nie zapomnieć. Będziemy tworzyć konwersje w osobnym narzędziu Google Tag Managerze. Natomiast zanim przejdziemy do Google Tag Managera, musimy zawsze utworzyć zdarzenia konwersji w panelu Google Ads. I to właśnie zrobimy na dzisiejszej lekcji. Także krok po kroku działamy. Przechodzimy sobie do zakładki cele, konwersje i podsumowanie. Tutaj mamy jakieś wcześniejsze, natomiast spokojnie klikamy utwórz działanie powodujące konwersję. Jeżeli nic tu się nie wyświetla, na środku będzie przycisk, aby utworzyć działanie powodujące konwersję. Klikamy. Też ważna tutaj informacja. Zanim przejdziemy do tworzenia naszych zdarzeń w Google Ads, możemy sobie przemyśleć, czego my potrzebujemy, aby wiedzieć, co odbiorca zrobił na naszej stronie internetowej. Pokażę to na przykładzie mojej strony. Przechodzę sobie na moją stronę internetową i przykładowo mi zależy, aby wiedzieć, ile osób przeszło na stronę internetową, na zakładkę z kontaktem. To jest jedna rzecz, którą na pewno chcę wiedzieć. Co jeszcze? Mogę wiedzieć, ile osób kliknęło ten przycisk, aby wysłać formularz. Co dla Ciebie może być jeszcze istotne? Może być to kliknięcie w numer telefonu, może być to kliknięcie umówienia wizyty, może być to kliknięcie maila. Wszystkie rzeczy, które dzieją się na stronie i prowadzą do czegoś, czyli na przykład umówienia wizyty, konsultacji, są dla Ciebie istotne. Więc na przykładzie, żeby było to jasne, że możemy i po stronie, po zakładce, i po przycisku, pokażę te dwie opcje. Więc pierwsza rzecz, którą chcę zrobić, to jest zakładka, a druga to jest przycisk. Więc zaczynamy. Przechodzimy sobie znowu do naszego konta i mamy, gdzie chcemy mierzyć konwersję. W witrynie oczywiście. I druga opcja, konwersję z połączeń telefonicznych, ponieważ jeżeli dodasz numer telefonu do swoich reklam i ktoś zobaczy reklamę, kliknie w telefon i do Ciebie zadzwoni, to wtedy Google wie, że ta konwersja została wykonana z reklamy i zacznie optymalizować też pod osoby, które właśnie dokonują połączeń telefonicznych do Ciebie z reklamy. I klikamy zapisz, kontynuuj. I tutaj możemy wybrać sobie działanie, które powoduje daną konwersję. Co będzie nam pasowało do wyświetlenia strony z kontaktem.
Może być kontakt, może to być rezerwacja terminu, może to być rejestracja i może przesłanie formularza zostawmy sobie na wypełnienie formularza, więc weźmy kontakt tym razem. Dodajemy działanie powodujące konwersję, czyli naszą stronę internetową. I tutaj mamy utwórz zdarzenie bez kodu. Teraz mamy taką nową możliwość, żeby po prostu wybrać stronę, która się wyświetli w reklamie, ale chcę pokazać każdą możliwość, dlatego dzisiaj tego nie zrobimy. To jest najprostsza opcja, a niestety, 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 przy naszych kampaniach reklamowych, jeżeli ktoś wypełnia dany formularz, jeżeli klika w dane przyciski, jest nam coś więcej potrzebne. Więc klikamy utwórz zdarzenie ręczne i ja sobie nazywam, że to jest wyświetlenie strony z kontaktem. Użyj zdarzenia. Chcę również utworzyć kolejne zdarzenie, ponieważ chcę, żeby było przesłanie formularza. Więc dodajemy działanie. Zapisz, kontynuuj. I teraz najważniejsza rzecz, czyli jak mamy konfigurowanie tagu Google i tagów zdarzeń. Tag Google to jest tag, który jest w Google Ads przypisany do naszego konta. Tag zdarzenia to jest to, co właśnie teraz stworzyliśmy, czyli nasze zdarzenie kontakt. I teraz, gdzie my będziemy to tworzyć? No właśnie, my teraz będziemy tworzyć to przez menadżer tagów. Więc ta zakładka Użyj menadżera tagów jest dla nas najważniejsza, jeżeli chodzi o Google Tag Managera. I teraz, co jest dla nas ważne w przypadku kolejnych kroków? Identyfikator konwersji, to jest taki numerek, i etykieta konwersji. I teraz czym to się różni? Identyfikator konwersji to jest właśnie ten nasz tag. To jest uniwersalne i taki identyfikator będzie przy każdej konwersji, którą utworzymy. Natomiast etykieta zawsze jest inna. Czyli jeżeli my tutaj utworzyliśmy sobie zdarzenie konwersji kontakt i nazwaliśmy to jako wyświetlenie strony z kontaktem, to ta etykieta jest dla nas tutaj kluczowa. I dopiero jak sobie to skopiujemy, to możemy przejść do kolejnych zadań. Więc teraz, jak już mamy utworzone nasze pierwsze zdarzenie konwersji, które możemy wdrożyć na naszą stronę internetową, to czas przejść do Google Tag Managera.